Witajcie. Mamy pierwszego stycznia, dochodzi około ósmej godziny z rana. Nie ma imprezowania, nie ma, że o Jezu, kac, głowa boli, tego sprawy. Nie. A dlaczego? Się pytacie? No jak to dlaczego? Otwieramy sezon wędkarski dwa dwadzieścia. Będą pstrągi, muszą być. Nie ma innego wyjścia. Znaczy, no mam nadzieję, że będą, no ale na ryby trzeba jechać, tak? Trzeba zamoczyć kija, trzeba być na świeżym powietrzu, łapać te ryby, bo same się rekordy nie pobiją. A co do rekordów, najlepszego w tym nowym roku, żeby wam się szczęściło, nie wiem, prywatnie, zdrowie, w pracy, no kurczę, co sobie wymarzycie? Pobicia tych wędkarskich rekordów właśnie, co jeszcze nie zostały pobite, spędzenia miłego czasu nad wodą i oglądania moich filmów, <laughs> lokowanie produktu. Co, no nie będę wam tutaj przedłużał, idę brać klamoty, ubieram buciory, lecimy nad wodę.
A tutaj macie przykład nowoczesnego budownictwa. No, pełna profeska, patrzcie. Tam nawet jakieś wyścielenie. To kurczę, szkoda, że taki syf. To nawet ma worek na śmieci. Ktoś sobie zostawił, nie wiem, pewnie coś bezdomni. No ale muszę powiedzieć, rzadko spotykany tutaj w Starogardzie u nas nad wodą, szczególnie nad rzeką. Ech, nie mam nic przeciwko, ale mogliby chociaż po sobie te butle pozbierać. Ci, co oglądali mnie w zeszłym roku, te styczniowe filmy o pstrągach i tak dalej, na pewno kojarzą, bo nie wiem, czy pamiętają, jak mówiłem, że są tutaj prowadzone e, różnego rodzaju prace remontowe, łącznie z parkiem. Pokażę wam teraz tego efekty. No patrzcie, na chwilę obecną wygląda to tak. Ścieżka edukacyjna, brama jak do Narni. Tu jest most, który mówiłem, że podobno ma powstać i jednak powstał. Muszę przyznać, że z daleka wygląda na kawał mościszcza. O, nawet tutaj kogoś mamy. Dzień dobry. Zobaczcie, mamy informację o florze, faunie tego terenu. Właśnie obszar Natura dwa tysiące. Tu mamy jakiś opis szlaku wokół Starogardu. No muszę przyznać, że naprawdę nieźle to wygląda.
Słuchajcie, dochodzi jedenasta. Mam za sobą jakiegoś, nie wiem, dwie i pół godzinki czystego łowienia. No niestety jest bez ryby. Miałem jedno odejście, ale... Znaczy odejście. Podejście, nie wiem, zwał jak zwał. Odprowa- o, odprowadzenie. No ale niestety nie chciał powtórzyć w żaden sposób ani zaatakować, więc mówi się trudno. Aczkolwiek ten, co e, kiedyś w ogóle spróbował pstrągowania, wie, że to nie jest łatwy kawałek wędkarskiego chleba. No ale co, lepsze to niż siedzieć w domu, nie? Teraz tak ogólnie z takich trochę ogłoszeń parafialnych, e, bo ludzie do mnie pisali, co z kanałem, czemu nie wstawiasz, et cetera. No nie będę tutaj mówił, o co chodzi. W każdym razie chciałbym powiedzieć, co będzie w przyszłości. Kwestia jest taka, że mam zamiar wstawiać przynajmniej jeden film miesięcznie. Jeśli chcecie więcej, no to co? Jakieś komenty, łapki, te sprawy, tak? Bo to najbardziej motywuje do wstawiania właśnie tutaj tych filmów na YouTubie. Nie wcale jakieś tam suby i tak dalej, ale właśnie te komentarze, tak? Że wam się podobało. Więc co, do zobaczenia następnym razem. Cześć.